Cześć, witam wszystkich, dzień dobry, witam na sesji piątkowej. Ostatnia sesja tygodnia, mamy dzisiaj szesnasty dzień lipca. Zapraszam Was na przegląd techniczny z najpopularniejsze pary walutowe, indeksy surowce. Tradycyjnie tutaj w okolicy południa przeglądamy sobie pod względem technicznym. Jeśli się będzie dało, to jak najmniejsze interwały, powiedzmy M trzydzieści, H jeden. Tak jak w przypadku tutaj U S D P L N, zaczynamy sobie od szerszej perspektywy, bo mamy interwał sesyjny i tak naprawdę wykres obejmuje ostatnie powiedzmy cztery, cztery miesiące notowań, cztery pięć miesięcy notowań. W takim przedziale czasowym obserwujemy tutaj ten rynek ze względu na to, że mamy wybite takie szczyty czerwcowe. Już Wam pokazywałem, pewnie chodziło o poziom sześćdziesiąt jeden i osiem i tą strefę trzy osiemdziesiąt pięć zero zero. Potencjalny punkt B tutaj nam się ukształtował po wybiciu górą podczas sesji, podczas sesji tutaj z trzynastego lipca. I tak naprawdę wydaje się, że w bieżącym tygodniu nie dojdzie już do tego zaksięgowania punktu D, kształtowania punktu D. Tutaj celujemy w siedem osiem sześć, wiadomo, lub osiem osiem sześć, w zależności od dodatkowych, od dodatkowych potwierdzeń. Cenowo tutaj to się kształtuje trzy dziewięćdziesiąt jeden zero zero i trzy dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści, trzy dziewięćdziesiąt cztery trzydzieści, mniej więcej to są te pułapy na głębokich mierzeniach wewnętrznych. Patrząc jeszcze z takiej perspektywy mniejszego interwału czasowego, być może jeżeli taka korekta by się pojawiła, to możemy tutaj celować oczywiście w to jeden do jeden na potencjalnej fali B C. Później będzie można wykorzystać też to mierzenie, jeżeli strefa harmoniczna zostanie zaksięgowana, jeżeli punkt D zostanie zaksięgowany. Natomiast na tym, w tym przypadku, jeżeli z tego pułapu trzy osiemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt wygenerowane byłyby spadki, to tutaj poziom F S sto i wsparcie na U S D P L N kształtuje się na poziomie trzy osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy Nasdaqa, U S sto. No i utrzymana strefa, którą, którą sobie wyznaczaliśmy jeszcze w ubiegłym tygodniu, chyba w drugiej połowie ubiegłego tygodnia. Wskazywałem ten poziom cenowy na zewnętrznym mierzeniu sto sześćdziesiąt jeden i osiem, jak pamiętacie. Pułap cenowy czternaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt punktów. Zobaczcie, świeca, świeca z sesji wtorkowej, spadająca gwiazda, sesja, sesja środowa podobnie, sesja czwartkowa również podejście i silna reakcja, zamknięcie czarnej formacji sesyjnej. W dniu dzisiejszym no, czekamy na, poczekamy sobie jeszcze na wejście tutaj Stanów Zjednoczonych do gry. Wtedy ta największa zmienność jest na indeksie Nasdaq generowana, więc na razie to jest symbolicznie na kontraktach jakieś drobne, Drobne podejście o jakieś dwadzieścia punktów. Natomiast to, co się wydarzyło, powiedzmy wtorek, środa, czwartek, rzutuje tutaj nam mocno pod to, że możemy się spodziewać większej korekty, mniejszej lub większej, ale korekty teraz na, na indeksie amerykańskim. Tutaj jeszcze jedno mierzenie, ewentualnie targety, jakie moglibyśmy oczekiwać. Tutaj dosyć spora jest ta korekta spadkowa, ale bazując na tej rozpiętości, tak jak to w przypadku U S D P L N, tak i tutaj, no zasięg tej korekty sięgałby aż trzynaście osiemset, osiemset pięćdziesiąt, a więc tysiąc sto punktów, tak? tysiąc sto punktów zasięgu dla ewentualnej korekty spadkowej. Tutaj w pobliżu mamy biegunowość, więc tutaj nam się wszystko mniej więcej sprowadza do okrągłej strefy czternastu tysięcy punktów, jeśli chodzi o, o korektę spadkową tutaj. No, na U S D C A D musimy tutaj nieco zaktualizować scenariusze. sto sześćdziesiąt jeden i osiem jest zaksięgowane, yy, zaksięgowane podczas yy, sesji czwartkowej, godziny późno popołudniowe, wieczorne tak naprawdę czasu polskiego, strefa zewnętrznego mierzenia sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Natomiast wyznaczymy sobie tutaj coś od, od nowa, odświeżymy nieco ten wykres, może z interwału H jeden. Tak naprawdę, jeśli mielibyśmy się odnieść do tego całego swingu wzrostowego na Kanadyjczyku, to warto wskazać sobie poziom cenowy na pułapie mierzenia trzydzieści osiem i dwa, to jest ta strefa cenowa. Mamy tutaj jakieś oznaki biegunowości, wierzchołek z piętnastego lipca, sesja azjatycka, natomiast pojawił się tutaj taki wierzchołek w, w ramach oporu. Kolejne podejście, zrzucenie i silne wybicie górą tutaj się pojawiło, że w ramach biegunowości bardzo fajne potwierdzenie tego mierzenia właśnie trzydzieści osiem i dwa. Jeśli chodzi o sam kurs tego, tego poziomu wsparcia, to jest jeden dwadzieścia pięć czterdzieści dwa, jeden dwadzieścia pięć czterdzieści trzy, no a więc jakieś, jakieś trzydzieści, trzydzieści pipsów z hakiem, biorąc pod uwagę obecną wycenę jeden dwadzieścia pięć siedemdziesiąt pięć, czyli trzydzieści kilka pipsów, jeden dwadzieścia pięć czterdzieści dwa, docelowa strefa wsparcia na, na U S D C A D. Po wejściu tutaj myślę, po otwarciu sesji amerykańskiej spokojnie takie pułapy będą jeszcze dzisiaj do osiągnięcia. Jeśli dynamika pozwoli, kierunek spadkowy byłby kontynuowany zgodnie z tym, co zostało zapoczątkowane wczorajszego wieczora, to spokojnie jest to schemat, który będzie można jeszcze rozegrać w dniu dzisiejszym. Jeśli chodzi o W I G dwadzieścia, mamy tutaj schemat w zasadzie w takiej formacji trójkąta. Dzisiaj Dzisiaj rynek porusza się w okolicy dwa tysiące dwieście czterdzieści punktów. Obecnie dolna bariera ograniczenia, czy dolne ramię trójkąta to jest dwa tysiące dwieście dwadzieścia osiem, górne dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa. Oczywiście ten zakres wahań będzie się tutaj zmniejszał, jeśli chcemy się trzymać, jeśli chcemy się trzymać tej formacji trójkąta, to oczywiście zakres wahań będzie nam tutaj malał. Musimy, muszę jeszcze tutaj nieco dopasować, bo znowu mi się coś rozjechało przy przesuwaniu. Okay, coś takiego. I tak jak mówię, no z czasem, z kolejnymi sesjami ta przestrzeń do, dla zmienności na W dwadzieścia będzie nam spadała. No i nieodzowny jest fakt, że po prostu zobaczymy wybicie, tak, z tej, powiedzmy, z konsolidacji tak naprawdę tego trendu bocznego, bo poruszamy się od kilku, kilkunastu sesji w takim trendzie bocznym tak naprawdę na polskim indeksie. Zachodnie rynki nam rosły, Ameryka nam rosła, natomiast polski rynek w takim trendzie bocznym porusza się powiedzmy od końcówki czerwca. Do odnieść się możemy pewnie jeszcze do tego dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt jako taki opór horyzontalny. Potrzeba nam najpierw podejścia i zaatakowania górnego ograniczenia lub dolnego. W przypadku wybicia dolnego to wspomniałem wcześniej już, że czy na, na wczorajszym w zasadzie analizie, czy, czy jeszcze wcześniej, że docelowo dwa tysiące sto piętnaście, dwa tysiące sto szesnaście, jeżeli wybijemy dołem, to taka szeroka korekta może nam się rozwinąć na, tutaj na, na WIG dwadzieścia. Jeśli chodzi o ropę W T I, mamy odreagowanie na ropie z tego zewnętrznego mierzenia siedemdziesiąt osiem przecinek sześć, wewnętrznego głębokiego mierzenia siedemdziesiąt osiem przecinek sześć. Jest odreagowanie, wydaje mi się, że wczoraj wrzucałem nawet na bloga ten schemat z tym głębokim mierzeniem wewnętrznym. siedemdziesiąt trzy dziesięć tutaj dolara za, za baryłkę W T I, taki poziom techniczny się ukształtował. Mieliśmy jedno podejście, drugie podejście, tak naprawdę rejony tego mierzenia niezaksięgowane. No i już trzecie w godzinach porannych dzisiaj na otwarciu sesji europejskiej kluczowe podejście się pojawiło, przetestowanie, popyt na formacji świecowej godzinowej. Zobaczmy, jak to wyglądało jeszcze na trzydziestominutówkach. Chcieliby, chcielibyśmy przeanalizować. Mamy tutaj formację świecową młota. Fajne potwierdzenie, że rynek widział ten poziom. Jak na, jeśli ktoś obserwował z M trzydzieści czy z M piętnaście i miał tą strefę wyznaczoną, nastawił się na, na longa, to takie potwierdzenie na pewno otrzymał i być może jeszcze w takiej pozycji jest, chociaż patrząc na M trzydzieści tutaj e, z godziny jedenastej do jedenastej trzydzieści na pewno pewna słabość się pojawiła. W zależności też jak targetowaliście to sobie przed wejściem, tak? Bo to jest ważne, żeby przed zagraniem mieć mniej więcej obraz tego, jak tą pozycję chcecie poprowadzić, jak długo chcecie ją przeciągnąć, w zależności jakie metody też macie prowadzenia pozycji, to myślę, że warto mieć to, mieć to w głowie ułożone przed wejściem już.
W kontekście złota, nadal docelowo na złocie dla mnie pozostaje strefa tysiąc osiemset pięćdziesiąt, tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery czy pięćdziesiąt pięć nawet. Silna biegunowość techniczna z tych czerwcowych dołków, z pierwszej połowy praktycznie czerwca i mierzenie sześćdziesiąt jeden i osiem z całego swingu spadkowego, który kształtowany był w zasadzie przez cały czerwiec również, bo to tak praktycznie od sesji z pierwszego do, do dwudziestego dziewiątego czerwca, dopiero gdzieś dwudziestego dziewiątego, trzydziestego, tak naprawdę trzydziestego to odreagowanie zaczęło się pojawiać, ten trend, lokalny trend wzrostowy był generowany. Tak naprawdę przez pierwszą połowę lipca ta tendencja była utrzymywana i tak naprawdę jest jeszcze utrzymywana, bo mieliśmy drobną korektę. To teraz jest ta lekka cofka, no to też jest raczej kosmetyczna, symboliczna cofka na jakieś trzynaście, trzynaście dolarów. Natomiast skorzystałem z mierzenia tutaj tej największej korekty spadkowej w odniesieniu do wierzchołka, jaki został wyznaczony w dniu wczorajszym na otwarciu sesji europejskiej. I tak naprawdę otrzymujemy tutaj lokalne wsparcie na złocie po kursie tysiąc osiemset osiem, tysiąc osiemset dziewięć dolarów tutaj za uncję złota. Także tysiąc osiemset osiem, tysiąc osiemset dziewięć wsparcie, no i docelowo tysiąc osiemset pięćdziesiąt, tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery. Jeśli chodzi o kryptowaluty, tutaj Bitcoin nadal prospadkowo. Nie wiem, z jakiej perspektywy to będzie lepiej widać. Spróbujmy do jedynkę. No, coś mi tutaj nie wskakuje. Zobaczymy na innym. Tutaj też mi coś nie wskakuje. No dobrze, to nie będziemy kombinować. Odnosząc się do tego, co widzimy, jeśli chodzi o Bitcoina, nadal aktualna tutaj ta strefa, ostatnia linia obrony tak naprawdę możemy powiedzieć. Poziom, który został tutaj potwierdzony w połowie maja, w drugiej połowie maja, to jest dziewiętnastego maj. Dołki w okolicy dwadzieścia dziewięć sto pięćdziesiąt, dwadzieścia dziewięć zero zero. Pułap mierzenia osiem osiem sześć, na ten pułap też reagowaliśmy, cena nam reagowała, ale myślę, że tak naprawdę ze względu na to, że te poziomy nieco nam się rozjeżdżają, to ja bym tutaj typowo horyzontalnie podszedł też do tematu i odniósł się do tej strefy jako stricte takiego horyzontalnego wsparcia, nie bazując już na, na super precyzji, na super precyzji ze względu na y, na podstawie mierzeń, tak, czy osiem osiem sześć to będzie, czy siedem osiem sześć, bo tak naprawdę widzimy, że gra tutaj się toczy o tą strefę mniej więcej trzydzieści tysięcy dolarów, dwadzieścia dziewięć trzydzieści tysięcy dolarów, o okrągły poziom cenowy tak naprawdę, jak sobie zobaczymy. Ok, drobne naruszenia były tej strefy, natomiast ja bym się tutaj stricte odniósł do tego, do tej okrągłej bariery trzydziestu tysięcy dolarów jako tej strefy kierunkowej obecnie na Bitcoinie. I mamy okolice trzydzieści jeden, trzydzieści jeden dwieście, tak? Natomiast, natomiast tak jak mówię, to trzydzieści tysięcy dolarów jest tutaj kluczowym obecnie wsparciem i tą strefą kierunkową, czy ten Bitcoin nam odreaguje, czy ten trend wzrostowy i ta bessa, jaka się rozwija od kilku, od kilkunastu tygodni, będzie, będzie kontynuowana. Żeby zatrzymać tą korektę, tą wyprzedaż, potrzebna jest po prostu obrona tej strefy. Problematycznym jest fakt, że no już kilkukrotnie była ta strefa testowana i każde kolejne podejście teraz zwiększa to zagrożenie, że ten poziom w końcu zostanie wybity, więc co mieliśmy wcześniej, tak? Dynamiczna reakcja, dynamiczna reakcja, dynamiczna reakcja. Teraz te spadki są nieco wolniejsze, więc może to sugerować, że, że tutaj cena jest podbierana ku górze i będzie szansa, będzie szansa wybronić ten poziom, gdzieś próbować te długie pozycje jeszcze zajmować na B T C, no bo teraz tak naprawdę, jeżeli ktoś nastawia się na długie pozycje na Bitcoinie, to to jest najlepszy moment, tak? Jeśli wierzycie nadal w odreagowanie, czy wierzycie, no, czy gracie sobie technicznie, czy na krypto podchodzicie bardziej fundamentalnie. Jeżeli podchodzicie fundamentalnie też yy, i chcecie wyznaczyć atrakcyjną strefę do wejścia, to teraz jest właśnie ten moment w nieco ponad trzydzieści tysięcy dolarów z zabezpieczeniem powiedzmy poniżej, yy, poniżej tego czerwcowego minimum, czyli jakieś dwadzieścia osiem pięćset, tak, czy dwadzieścia dziewięć zero zero, bardziej dwadzieścia osiem pięćset. To jest strefa, gdzie możemy sobie zabezpieczyć to, a aktualny ten obszar, gdzie testujemy teraz te poziomy cenowe trzydzieści jeden dwieście powiedzmy, to jak najbardziej jest to pułap, na który warto się nastawiać, jeśli chodzi o długie pozycje. Dobrze, przechodzimy do Ethereum. Ethereum też testuje teraz istotny poziom. Wróciliśmy do tego siedem osiem sześć. Wcześniej pokazywałem Wam tą strefę i mieliśmy reakcję tak naprawdę na sesji środowej, to były godziny wczesnoporanne i później już po otwarciu rynków kasowych w Europie. Pierwsza obrona się pojawiła, natomiast cena nam teraz wraca w dniu dzisiejszym przed południem, czyli w tym time frame'ie ósma dwunasta, mamy po godzinie jedenastej teraz i ta cena nam wraca do tej strefy siedem osiem sześć. Jeśli chodzi o pułap cenowy, to jest tysiąc osiemset pięćdziesiąt, tysiąc osiemset czterdzieści pięć dolarów, a więc powiedzmy taki zakres pięciu, może nawet dziesięciu dolarów tutaj w tej strefie tysiąc osiemset czterdzieści pięć, tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć. A więc do obserwacji ta strefa i mm, interwałem sygnałowym tutaj może być, coś mi nie chcą przeskakiwać interwały. Dzisiaj muszę resetować platformę, już nie będę teraz tego kombinował. Interwałem do obserwacji, interwałem transakcyjnym, myślę, że optymalnie będzie interwał tutaj jednogodzinowy i tutaj należałoby upatrywać sygnałów, ewentualnych sygnałów prowzrostowych, bo jeżeli sobie będziemy, jeżeli będziemy sobie obserwować na interwale H cztery, to może być już za późno. Jeśli popyt się pojawi, to może być nieco za późno na wejście w takim odstępie czterogodzinowym. Także gdzieś tam na M trzydzieści, na H jeden warto śledzić. Nie wchodzić w ciemno bez sensu, bo to jest drugi test, drugie podejście, które w większości przypadków się pojawia. Natomiast czy będzie reakcja, to już trzeba obserwować tutaj z lokalnych interwałów i tam szukać potwierdzeń na formacjach świecowych. Zobaczmy jeszcze srebro, bo mamy ciekawą sytuację na srebrze. Testujemy dolne ograniczenie, powiedzmy, kanału cenowego, tak? Początki tutaj mieliśmy z dziewiątego lipca, bo to jest interwał jednogodzinowy, a więc dziewiątego, czyli to mieliśmy piątek bodajże. Tak, piątek, dziewiątego lipca to był dokładnie tydzień temu. Mieliśmy później podejście dwunastego, trzynastego, czternastego i teraz szesnastego lipiec, w dniu dzisiejszym zamknięcie tygodnia, cena wraca nam do, do tego dolnego ograniczenia. Okolice dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć czternaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć piętnaście to jest obecnie pułap, z którego możemy próbować tych długich pozycji na srebrze. Jeżeli ktoś zakłada, chce rozgrywać longi właśnie na, na srebrze, to myślę, że jak w przypadku Bitcoina, tak i tutaj na srebrze jest to pułap bardzo atrakcyjny technicznie, jeżeli chcemy celować w te, w te długie pozycje. Tak naprawdę gra od bandy do bandy na tym, na srebrze przynosiła najlepsze rezultaty przez ostatnie, e, ostatnie kilkanaście sesji, kilka, kilka tak naprawdę tydzień z hakiem. E, no i oczywiście barierą tutaj, e, barierą oporu pozostaje ten pułap dwadzieścia sześć trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć czterdzieści, pułap mierzenia sześćdziesiąt jeden i osiem. Myślę, że tej strefy już nie wykorzystamy jako silny opór, bo mamy jedno podejście, drugie podejście, trzecie, czwarte. Natomiast jako docelowa strefa dla ewentualnych pozycji długich z dolnego ograniczenia jak najbardziej atrakcyjnie to wygląda. Przy ewentualnym podejściu w te rejony ponownie, myślę, że presja, presja kupujących może być tak, będzie już z pewnością tak duża, że zobaczymy wybicie górą i bardziej potraktujemy tą strefę jako sygnał prowzrostowy, jeżeli osiągniemy, osiągniemy ten pułap i naruszymy ten pułap. Natomiast na początku teraz musimy wybronić dwadzieścia sześć piętnaście, dwadzieścia sześć czternaście, bo widzimy, że to podejście jest dosyć silne, natomiast Myślę, że do zakończenia bieżącego tygodnia po otwarciu rynków w Stanach Zjednoczonych powinniśmy, powinniśmy ten poziom rozegrać i powinniśmy rozstrzygnąć, czy sygnał spadkowy, wybicie dołem, czy jednak jest próba zawrotki i będzie okazja na, będzie okazja na longa z targetem powiedzmy dwudziestu, dwudziestu, dwudziestu dwóch centów.